Dzień dobry. Z tej strony Dorota Uliasz. Z wykształcenia jestem psychologiem, a zawodowo zajmuję się szkoleniami i doradztwem dla branży medycznej. I dzisiaj chciałabym zaprosić do filmiku pod tytułem Jak wywoływać pacjenta do gabinetu. Dlaczego ten temat? Bo teoretycznie jest prosty i łatwy, a praktycznie, jak pokazują moje doświadczenia szkoleniowe i często pytania uczestników szkoleń, ale także rozwiązywanie praktycznych problemów, bywa trudny, bywa nawet powodem skarg pacjentów. A dla kogo ten temat? Oczywiście dla lekarzy, którzy wywołują pacjentów, ale także dla asystentek medycznych, które to robią, a także dla pracowników rejestracji czy osób zarządzających. Bo jeśli pojawi się jakiś kłopot z wywoływaniem, to w pierwszym etapie reaguje rejestracja, bo pacjenci tam zgłaszają swoje uwagi. A jeśli pojawiają się skargi, no to już reaguje osoba zarządzająca. Jak chcę to pokazać? Inaczej niż przeczytacie w internecie, bo w internecie, googlując temat jak wywoływać pacjenta, to zobaczycie perspektywę ochrony danych osobowych. Ja chcę to pokazać z trzech perspektyw. I kluczowe dla mnie to będzie perspektywa obsługi pacjenta. Oczywiście to wszystko musi być zgodne z przepisami RODO, to jest druga perspektywa, i trzecia perspektywa z prawami pacjenta. Natomiast w tym temacie dla mnie kluczowa jest kwestia związana z obsługą pacjenta, bo można ją ładnie połączyć z prawnymi kwestiami, tak aby to było przyjazne dla pacjenta. Zacznę od własnej historii, a właściwie nie siebie w roli pacjenta, ale w roli opiekuna pacjenta. Mój syn nastoletni miał skierowanie na U S G tarczycy i o godzinie siedemnastej mieliśmy się pojawić w przychodni pod gabinetem endokrynologa. E, mówię to tak od siebie, żeby też pokazać perspektywę pacjenta, bo myślę, że rzadko macie taką możliwość usłyszeć wersję pacjenta. W domu oczywiście e, była też trudna historia, ponieważ syn nastoletni, więc marudził, że to badanie mu nie jest potrzebne, że można to przełożyć, że można zrezygnować, więc dosyć dużo już mnie trudu kosztowało to, żeby wyjść z domu. Wyjść z domu z wyprzedzeniem, bo obawiałam się korków. Miałam szczęście, korków nie było, ale nie miałam szczęścia, bo nie było miejsca do parkowania. Więc faktycznie w ostatnim momencie za pięć piąta weszłam do przychodni zdrowia. Wchodząc do przychodni, przechodziłam obok gabinetu endokrynologa, więc rzuciłam okiem, ile osób jest pod gabinetem. Zdziwiłam się, bo siedziało osiem czy dziewięć osób. Więc jak tylko podeszłam do punktu rejestracyjnego, to zapytałam panią, czy lekarz wywołuje pacjentów. Pani mi to potwierdziła. Tak, pan doktor wywołuje pacjentów. Uspokojona poszłam więc przed gabinet endokrynologa.
Jak tylko siedliśmy sobie, to faktycznie drzwi się otworzyły i lekarz wywołał pacjenta następnego. Tutaj, jeśli jest to sala szkoleniowa, to zadaję pytanie, w jaki sposób wywołał lekarz pacjenta. I jak się domyślacie, opcji jest przynajmniej trzy. Za chwileczkę o nich wszystkich opowiem, ale tylko jedna opcja wygrywa. W tym przypadku wygrała opcja następny proszę. Na te słowa poderwała się jedna z pacjentek i bardzo szybko weszła do gabinetu, tak, że nawet nie zdążyłam w jakikolwiek sposób zareagować. No właśnie, jak zareagować? Ja chętnie bym po prostu zapytała każdego z pacjentów, na którą jest godzinę. Natomiast też tutaj dodam jeszcze jedną rzecz. Mój syn bardzo mnie też prosił, abym jak najmniej dyskutowała w przychodni zdrowia. Nie lubił takich sytuacji i ja też trochę tak sparaliżowana siedziałam, bo nie wiedziałam, co zrobić w tej sytuacji. Uratował mnie, w cudzysłowie i dosłownie, inny pacjent. Wszedł i po żołniersku zapytał wszystkich siedzących przed gabinetem, na którą godzinę są zarejestrowani. I co się okazało? Okazało się, że moja godzina siedemnasta to jest w ogóle pierwszy termin. Były osoby nawet z godziny osiemnastej czy osiemnastej trzydzieści. E, podziękowałam pacjentowi, że tak zareagował i e, wiedziałam już, że jeśli drzwi otworzą się od gabinetu lekarskiego, to wejdziemy z synem jako pierwsi. Popatrzcie, w tej sytuacji to pacjent musiał zadbać o siebie. Ja miałam kłopot, bo byłam z synem i nie chciałam e, dyskutować. Przyszedł inny pacjent i na szczęście wybawił kilku z nas pewnie z kłopotu. Ale nie zawsze po pierwsze znajdzie się taka osoba, a po drugie zobaczcie, jaka to już jest konfliktorodna sytuacja. W tym przypadku ten pacjent tak po żołniersku zadał to pytanie i wszyscy z zaskoczenia odpowiedzieli. Ale mam też takie przykłady, i też o tym mówią pracownicy rejestracji, że nie zawsze to w ten sposób wygląda. Czyli na przykład też przychodzą pacjenci do stanowiska rejestracji, żeby to właśnie rejestracja podjęła decyzję, kto po kim ma wejść do gabinetu, jeśli jest taka sytuacja niejednoznaczna. Rozwiązanie jest tu przecież banalnie proste. Wystarczyłoby, żeby faktycznie w przyjazny sposób lekarz wywoływał pacjenta. W przyjazny i zgodny z prawem, tak? Ma przynajmniej kilka rozwiązań. Może po prostu poprosić pacjenta po imieniu, czyli na przykład zapraszam panią Annę do gabinetu. Może tą formułę rozbudować, jeśli jest taka potrzeba. Zapraszam panią Annę zarejestrowaną na godzinę siedemnastą do gabinetu. W dużych podmiotach medycznych można wykorzystać formułę związaną z rejestracją i nadawaniem numerów osobom, które się zgłaszają do lekarza. Czyli na przykład zapraszam panią, pana, czyli być może zapraszam osobę z numerem siedemdziesiąt pięć do gabinetu.
Popatrzcie, w żadnej z tych sytuacji nie łamiemy kwestii RODO. Jest ochrona danych osobowych, ale też jest przede wszystkim uprzejmie w stosunku do pacjenta, ale też tak, że pacjent czuje się zaopiekowany, że wie, że nie zostanie pominięty, wie też, że lekarz kontroluje tą sytuację, czyli będzie wpuszczał zgodnie z zasadami przyjętymi w danej przychodni. Bo zasadą w przychodni może być to, że jest rejestracja na godziny, zasadą może być to, że pacjenci mają się zgłosić w odpowiednim terminie, a kolejność zgłoszeń decyduje o przyjęciu w rejestracji. Ale niezależnie jaką formułę zastosujemy, ja oczywiście zalecam i zachęcam do tego, aby to była rejestracja na godziny, to lekarz kontroluje przyjęcie pacjentów. A dla pacjenta jest to miłe, uprzejme i przede wszystkim widzi, że to lekarz dba o to, żeby wszedł w odpowiedniej kolejności. Można byłoby sobie zadać pytanie, dlaczego tak się nie dzieje? Dlaczego są jeszcze takie miejsca, gdzie właśnie to wywoływanie jest w taki sposób, jak powiedziałam? Czasami wynika to z tego, że lekarz pracuje w wielu miejscach i tak naprawdę nawyki z jednego miejsca przenosi do innego. Tutaj bardzo ważna jest właśnie rola osób zarządzających, żeby to ujednolicić. Czasami lekarz ma takie nawyki, bo zawsze tak wywoływał pacjentów. To też jest znowu kwestia osób zarządzających, żeby ustalić, pokazać też korzyści lekarzowi z innej formy wywoływania. Generalnie tutaj można pokazać też tą kwestię, że zmienia się też podejście pacjentów, że oni teraz są też bardziej świadomi swoich praw i oczekują pewnego konkretnego podejścia. Zachęcam, żeby to robić. Chciałabym zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię. Ujednolicenia zasad w ramach danego podmiotu medycznego. W mojej historii mogłabym jeszcze pokazać jedną rzecz. W tej samej przychodni byłam u okulisty, który już wywoływał pacjentów właśnie zgodnie z zasadami, typu pani Anno, pani Mario. Popatrzcie, jakie to jest zamieszanie dla pacjenta. W danym podmiocie medycznym różne zasady. I powiem Wam tak, że z mojego doświadczenia, szczególnie szkoleń dla dużych podmiotów medycznych, dla szpitali, gdzie jest bardzo dużo poradni specjalistycznych, często ja sama mam takie poczucie, jakbym była w różnych podmiotach medycznych, w zależności z jakiej części placówki medycznej pracownikami mam do czynienia. Zadbajcie o to, żeby pacjent miał łatwość. Jeśli pacjentowi będzie łatwo korzystać z Waszej przychodni, z Waszego szpitala, to wtedy będzie to też bardziej zadowolony pacjent. A na te zasady, te proste, macie pełen wpływ. Tak to wygląda z perspektywy obsługi pacjenta. Tutaj celem jest stworzenie przyjaznych pacjentowi rozwiązań. Natomiast jak to wygląda z perspektywy ochrony danych osobowych, czy też z perspektywy praw pacjenta?
I od razu powiem, że nie chcę się cofać do dwa tysiące osiemnastego roku, gdzie kwestia RODO była taka kluczowa. Myślę, że w wielu miejscach już jest to bardzo dobrze poukładane. Natomiast niedawno spotkałam się z konkretnym problemem i chcę go poruszyć. Ten problem to jest wywoływanie pacjenta po nazwisku. I problemem jest to, że niektórzy lekarze twierdzą, że pytając się osób związanych z ochroną danych osobowych, usłyszeli interpretację, że samo nazwisko nie jest daną osobową. I od razu powiem, że teoretycznie, faktycznie samo nazwisko typu na przykład Kowalski no nie stanowi ochrony danych osobowych, ponieważ Kowalskich jest bardzo wielu w naszym kraju. Natomiast znowu teoretycznie prawda, a jak jest w praktyce? Czyli co byście usłyszeli, gdybyście zadzwonili na infolinię e, związaną z ochroną danych osobowych? Tam usłyszelibyście, że pacjent to nie jest tylko Kowalski, ale to jest właśnie Kowalski, który danego dnia przyszedł do przychodni, stanął pod konkretnym gabinetem, na przykład gabinetem endokrynologicznym, okulistycznym. I to już się robi dana osobowa. Możemy zidentyfikować w ten sposób daną osobę, ale też przede wszystkim możemy zobaczyć, gdzie ona trafiła. I konsultanci z infolinii Urzędu Ochrony Danych Osobowych mówią, że niestety właśnie to zamieszanie jest częste, że mają ze swojej perspektywy dużo takich skarg, że w wielu podmiotach medycznych jest to wywoływanie po nazwisku w dalszym ciągu. Ja też chciałabym popatrzeć na to bardziej z perspektywy ochrony praw pacjenta, bo tutaj znalazłam taką fajną interpretację jednej z izb lekarskich, która się do tego odwoływała i ta interpretacja jest mi szczególnie bliska. Popatrzcie, jeśli chodzi o tą ochronę danych osobowych, znowu byśmy się mogli tak filozoficznie dzielić włos na czworo. A jeśli to jest duże miasto i pacjent przyjeżdża sto pięćdziesiąt kilometrów od tego miasta, to przecież dalej jest anonimowy. I tutaj faktycznie wielu lekarzy w ten sposób próbuje bronić tego podejścia wywoływania po nazwisku. Natomiast podoba mi się właśnie interpretacja Izby Lekarskiej, która też mówi o prawie pacjenta do poszanowania godności i intymności. I myślę, że tutaj to jest kluczowe, że tak naprawdę pacjent może nie życzyć sobie, aby był wywoływany po imieniu i nazwisku, bo właśnie może się bać, czy też może go stresować to, że inne osoby wiedzą, gdzie on teraz jest, z jakich usług czy z jakich świadczeń medycznych konkretnie korzysta. Może to być dla niego niekomfortowa sytuacja.
I na to również zwraca uwagę Rzecznik Praw Pacjenta. Zwraca uwagę, ponieważ pacjenci często skarżą się na taką formę wywoływania i uważają właśnie, że ich prawa przez to są łamane. Popatrzcie, to hasło, jak wywoływać pacjenta do gabinetu, jest naprawdę łatwe do tego, aby stworzyć formuły, które z jednej strony są przyjazne dla pacjenta, z drugiej strony zgodne z prawem. Dzięki temu będzie mniej skarg pacjenta. Szukajcie w swojej pracy takich rzeczy, które są łatwe do zmiany i udoskonalenia. W tym przypadku macie pełen wpływ na to, jak to wygląda w waszym podmiocie medycznym. Jeśli zastanawiacie się, w jaki sposób ujednolicić zasady, w jaki sposób na przykład przekonać lekarzy, którzy niechętnie czasami zmieniają tą formułę, w jaki sposób wywołują pacjentów do gabinetu, co zrobić, żeby faktycznie udało się ujednolicić w waszym podmiocie medycznym te wszystkie kwestie, zapraszam do kontaktu. Chętnie odpowiem na różne pytania, chętnie będę współpracować w ramach tworzenia procedur. Jestem do dyspozycji. Mój kanał na YouTubie rozwija się dzięki Wam. Lajkujecie, komentujecie, mam osoby, które subskrybują kanał. Zachęcam do tego, bo taki jest mój cel, aby dzielić się wspólnie z Wami różnymi doświadczeniami, które mogą Wam ułatwić codzienną pracę. Dziękuję za obejrzenie czy też wysłuchanie tego odcinka i jak zawsze zapraszam na następny.